Witam Cię serdecznie na piątej i ostatniej części naszej serii Uzdrawianie Dźwiękami Kosmosu. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zachęcam do sięgnięcia po poprzednie odcinki, podczas których omawiałam poprzednie planety, bo dzisiaj skupię się na trzech ostatnich. Jeśli mnie nie znasz, to przedstawię się. Jestem lekarzem chorób wewnętrznych, ale od wielu lat zajmuję się terapią dźwiękiem. Tak więc przechodzimy do rzeczy. Dzisiaj omawiamy Uran, Neptun i Pluton. Zapraszam. Zaczynamy od planety Uran. Częstotliwość 207,36 Hz, to jest nuta bliska G rozkreślne. Uran uważa się za wyższe wcielenie Merkurego. Uran zasila energią transformacji. Rozprasza dotychczasowe iluzoryczne koncepcje i postrzeganie rzeczywistości. Nadaje kierunek ku wolności i niezależności. Dlatego właśnie Uran kojarzy nam się z rebelią, indywidualizmem, kroczeniem po własnych ścieżkach, niekoniecznie popularnych w społeczeństwie. Przepraszam. Czyli klucze to są indywidualizm, odkrywczość, rewolucyjność, rebelia. I teraz Uran wpływa na układ nerwowy. Już przedtem była mowa o Merkurym, który też oddziaływał na układ nerwowy. Tyle tylko, że Uran odpowiada za przewodnictwo synaptyczne. Napięcie elektryczne wywołane przewodzeniem impulsów poprzez synapsy, podczas gdy Merkury działał globalnie na cały układ nerwowy. Następnie wpływ na narządy płciowe, a więc procesy rozrodcze, cykle menstruacyjne, wszystko co związane jest z przedłużaniem gatunku. Uran wpływa na narządy płciowe bezpośrednio, tak? A więc wszystkie schorzenia, szczególnie nowotworowe, dotyczące tych narządów, tutaj proszą się o podanie dźwięku uran. Uran ma Wpływ na przysadkę mózgową, czyli jest to kolejny, jak widać, kolejna planeta, która odpowiada za wytwarzanie hormonów przysadki mózgowej, przedni płat, no i wpływ na szyszynkę. W medycynie rola szyszynki jest bardzo pomniejszana. Myślę, że jest szyszynka niedoceniona kompletnie. To jest miejsce, gdzie się tworzy melatonina. Warto pamiętać, że melatonina wpływa również na aktywność, na jakość aktywności seksualnej. No i oczywiście szyszynka, jak niektórzy mówią, jest to połączenie ze wszystkimi wymiarami, czyli internet do Pana Boga, czyli komunikacja międzywymiarowa. Bardzo ważny narząd, ale w medycynie nie jest uznawany za bardzo ważny, a wręcz mówi się o nim, że jest tak jak śledziona, rola szyszynki i śledziony w medycynie absolutnie gdzieś tam jest ulokowana na szarym końcu, choć zupełnie jest odwrotnie, tak? No i teraz mamy, jakie są sytuacje, w których wymagana jest wibracja uranu. Wszystkie zaburzenia przewodnictwa nerwowego, padaczka, drżenia, napięcia, skurcze, spazmy, choroba Parkinsona, czy też chroniczne nadmierne napięcie nerwowe. Wszelkie takie nadmierne pobudzenia, nawet te pobudzenia seksualne utrzymujące się nadmierne, stany ekscytacji, histeryczność, niestabilność emocjonalna. Wszystkie nadmierne reakcje nerwowe przebiegające z ogólnym pobudzeniem. No więc bardzo przydatny dźwięk. No i teraz zaburzenia hormonalne. Jak widać, tu są wymienione te wszystkie hormony wydzielane przez przysadkę. Jeżeli mamy którekolwiek zaburzenia, gdzie jest nieprawidłowe wytwarzanie, czyli nadmierna produkcja, mogą to być oczywiście też gruczoły, guzki hormonalne w obrębie przysadki, które wytwarzają dane hormony. Jak najbardziej wskazana jest energia uranu. Ja jeszcze tutaj bym chciała dodać, że z uranem kojarzą się wypadki, wylewy, szoki, złamania. To jest taka planeta wypadków. Tak, I w takich sytuacjach uran tutaj też przydaje się. Czy też stany po napromieniowaniu. Napromieniowanie na przykład, jeżeli ktoś jest leczony onkologicznie, znaczy leczony, po prostu otrzymuje taką terapię, to konsekwencje oczywiście są bardzo niekorzystne. Myślę, że ten dźwięk można by było pomyśleć o tym dźwięku również. I jeszcze też bym jeszcze wspomniała, nie powiedziałam, powiedziałam tutaj, że o nadmiernym popędzie seksualnym, nadmiernych napięciach, no ale w przypadku obniżonego libido również sięgamy po ten dźwięk. U osób, które tkwią w sztywnych, uwarunkowanych społecznych, religijnych i kulturowych takich wątkach, czyli sztywność, niezdolność przechodzenia, po prostu brak otwartości na nowe koncepcje, na inne idee, brak możliwości wyjścia z jakichś takich dogmatycznych wierzeń. Uran byłby planetą, która jest, no na pewno ten dźwięk byłby tutaj wskazany. Czyli już macie prezent dla swoich rodziców albo dziadków, którzy na przykład tkwią w przekonaniu, że trzeba sobie dać, wykonać w ramię coś. <laughs> Ale tak na marginesie zupełnie. <laughs> No i tak jeszcze, co jeszcze są ważne sytuacje, w których są wszelkie usztywnienia, zmiany degeneracyjno-zwyrodnieniowe w stawach kręgosłupa, bioder, kolan, stawów kończyn. To nie zostało wymienione, ale wydaje mi się, że na tyle jest to istotne, że warto o tym wspomnieć. No i teraz mamy planetę Neptun, nuta bliska G rozkreślne 211,44 Hz. Neptun rozprasza przestarzałe wzorce, które utrudniają wzrastanie w świadomości, w takiej wyższej świadomości i przywiązują do koła karmy, jak to się mówi. Neptun usuwa fałszywe projekcje oraz iluzje odbierające siłę życiową. On wyostrza narządy zmysłów i postrzeganie dalsze, jakby no, takie szersze spektrum widzenia tej rzeczywistości nierzeczywistej. Wspomaga rozwój intuicji, inspiruje, rozbudza kreatywność artystyczną oraz zdolności wizjonerskie.
Także Neptun odpowiada za dostęp do transcendentnych wglądów. Wzmacnia uczucie jedności ze wszystkim, co jest. Czyli można by było powiedzieć, że jest to planeta, która poszerza nasze odczuwanie siebie, takie wielowymiarowe odczuwanie siebie. Na planie fizycznym odpowiada za rdzeń kręgowy i płyn mózgowo-rdzeniowy, czyli wszystkie choroby zarówno degeneracyjne, jak i ostre stany zapalne, zapalenie opon mózgowych. Oczywiście jest to dźwięk, który może współtowarzyszyć jakimś innym procedurom, no bo zapalenie opon mózgowych jest na tyle poważne, że tutaj na pewno potrzebna jest jeszcze ingerencja, konsultacja kogoś, kto się na tym zna. Cała sieć neuronalna ciała to jest właśnie Neptun. Czyli mamy tutaj znowu kolejna planeta odpowiedzialna za układ nerwowy i funkcję prawej półkuli mózgu. Proszę sobie przypomnieć, proszę pamiętać, że za to odpowiada już omawiana wcześniej planeta Wenus, a wiemy, że prawa półkula mózgu to jest intuicja, to jest taka sensytywność, uczuciowość, wrażliwość. No i Neptun jest kolejną planetą, która ma tutaj swoją rolę. I mamy tutaj również sieć, układ immunologiczny, a więc wpływ na odporność organizmu. Przedtem robiłam nacisk na to, żeby pamiętać, że Mars zwiększa tutaj nasze moce immunologiczne, ale o Neptunie też proszę pamiętać, że jest to też ważna planeta w odniesieniu do odporności. Przede wszystkim w odniesieniu do chorób autoimmunologicznych, bo tak jak Mars był kierowany na wszystkie ostre stany, stany zapalne, stany ostrych schorzeń, no i oczywiście na pobudzenie takiej reaktywności organizmu na zaburzenia, chociażby reaktywność gorączkowa, tak tutaj Neptun głównie jest skierowany w odniesieniu do chorób autoimmunologicznych. No, tych chorób autoimmunologicznych jest sporo, ostatnio coraz więcej. Myślę, że wynikających z autosabotażu nie żyjemy tak, jak powinniśmy i nieustannie zakłamujemy siebie. No i tutaj jeszcze warto wspomnieć o wpływie na szyszynkę, podwzgórze, czyli znowu ważne, bardzo istotne organy i układ limbiczny. Układ limbiczny, inaczej mózg emocjonalny. Czyli widać, jak istotna jest to planeta, chociaż często pomijana, bo widzimy, częściej się wymienia planety bliżej leżące, bliżej Ziemi, ale okazuje się, że Neptun, jak również i następna planeta, którą omówię, też są cholernie istotne w odniesieniu do problemów, które trapi wiele ludzi na świecie. Tak więc mamy tutaj jeszcze grasicę związaną z odpornością, więc chętnie sięgamy po tę planetę w takich sytuacjach. Ja bardzo chętnie sięgam po interwał harmoniczny Ziemia i Neptun, Ziemia w cyklu rocznym, czyli OM, oraz Neptun we wszystkich napięciach, asymetriach, usztywnieniach kręgosłupa i skoliozach. I bardzo lubię stawiać ten interwał harmoniczny. Najpierw stosuję Ziemia i Słońce, a w następnej kolejności właśnie Ziemia i Neptun. W tych przypadkach, o których powiedziałam, ustawiam te dwa kamertony wzdłuż kręgosłupa i po prostu wędruję od góry na dół. I teraz mamy jeszcze ten wątek takiego słabego kręgosłupa. Wiele osób się skarży na to, że mają słaby kręgosłup. I to nie tylko dotyczy słabości fizycznej, ale taki słaby kręgosłup w życiu. To też bym w tym momencie, poza oczywiście dźwiękami ukorzeniającymi, o których wcześniej była mowa, to ten interwał harmoniczny też jest doskonały do ukorzenienia. Oczywiście tutaj trzeba również podkreślić, że sam interwał nie jest wystarczający, ale wszystkie metody nawiązywania komunikacji z Mamą Ziemią, czyli po prostu uziemianie, mają priorytetową rolę i proszę o tym nie zapominać. Czyli mamy tutaj szereg problemów jeszcze w związku z tym, że jest układ nerwowy, Neptun dotyka układu nerwowego. Ja bym też chciała wspomnieć o zaburzeniach psychiatrycznych typu ataki paniki, stany lękowe, fobie, wszystkie objawy, które kwalifikują się do wizyt u specjalistów, psychiatrów i neurologów. Również choroba Parkinsona. Choroba Parkinsona ma związek z podwzgórzem i dlatego wibracje Neptuna mogą wspomagać i leczyć pacjentów z takimi schorzeniami.
Teraz przechodzimy sobie do, ja tutaj nie wspomniałam o gospodarce wodnej, no Neptun obok Księżyca i Wenus to są takie planety wodne i wszystkie one wpływają na gospodarkę wodną jak najbardziej. No i mamy tutaj ostatnią już planetę, Pluton, który nazywany jest planetą karłowatą. Jak widać na tym schemacie, jest on ostatni tutaj w stosunku do położenia do Ziemi. Jest on na samym końcu szarym, jest maleńki w stosunku do innych planet i ciał niebieskich. I to jest nuta bliska C skreślne, częstotliwość 140,25 Hz. A jeżeli stworzymy interwał harmoniczny z Ziemią w cyklu rocznym, to powstaje bardzo dysonansowy interwał, podobnie zresztą jak Om połączony z Merkurym. Ten interwał penetruje głęboko w struktury ciała i on, powiedziałabym, że rozbija przestarzałe wzorce i przełamuje stagnację w rozwoju. Popycha do takiej świadomości, śmiem twierdzić, transcendentnej. Tak więc Pluton kojarzy się z takimi hasłami jak transformacja, śmierć i odrodzenie. On odpowiada za wszystkie procesy usuwania toksyn, czyli choroby dotyczące narządów usuwających toksyny, to podlega energii Plutona. No to wiadomo, że to toksyny wytwarza, usuwa skóra, jelito grube, pęcherz moczowy, toksyny usuwa i transformuje również wątroba. No, może na pierwszym miejscu wątroba zajmuje się transformacją toksyn, żeby to wszystko mogło być wydalone. No ale w kierunku wątroby to głównie oddziałujemy Jowiszem, jak już powiedziałam wcześniej. I tutaj mamy też silny wpływ na regenerację tkanek. No jak już powiedziałam, śmierć i odrodzenie. Stare tkanki umierają, nowe tkanki się rodzą. Pluton to jest też planeta nowotworów, planeta procesów nowotworowych. A więc jak najbardziej we wszystkich zmianach tego typu jest wskazana, co nie oznacza, że Pluton będzie wytwarzał procesy nowotworowe, ale jakby ta energetyka procesów nowotworowych podlega Plutonowi, jak również choroby autoimmunologiczne, czyli wszystko, gdzie jakby struktury, powstają struktury, które są obce.
dla ciała i mogą spowodować śmierć. Ponieważ regeneracja tkanek tutaj warta jest podkreślenia, to wszystkie jakieś niegojące się rany i owrzodzenia poddają się Plutonowi. I gdzie my teraz mamy, no, na pierwszym miejscu Pluton, jeżeli chodzi o ciało fizyczne, kojarzy się absolutnie z chorobami nowotworowymi. Tutaj można by było wymienić absolutnie wszystkie nowotwory i a także, tak więc u osób, które no, zmagają się z tego typu problemami, to pragnę zwrócić uwagę też na oddziaływanie tej planety. Również w leczeniu bezpłodności także on znajduje swoje zastosowanie. I tutaj to, co chciałabym jeszcze podkreślić. We wszystkich chronicznych zatruciach, jak również zatruciach lekowych, czy w związku z używkami, czy zatrucia pokarmowe, energia Plutona jest niezbędna w procesie eliminacji toksyn. Jak już powiedziałam, eliminacja toksyn też następuje poprzez skórę, na skórę, a więc wszelkie egzemy, stany ropne skóry, papranie się niegojących się ran, to jest energia Plutona. No i na sam koniec jeszcze bardzo ważna informacja, że Pluton znajduje zastosowanie u ofiar przemocy, między innymi seksualnej, ponieważ tutaj mamy do czynienia z koniecznością oczyszczania głębokiej pamięci komórkowej z doznań, które są usiedlone na poziomie podświadomości. Również wszystkie przejawy zachowań autodestrukcyjnych. Autodestrukcja to mamy na myśli, no, oczywiście nie tylko próby samobójcze, ale nikotynizm, czy alkoholizm, czy pracoholizm, samookaleczanie, narkomanię, no to jest już bardzo głęboka destrukcja, samodestrukcja i tutaj kłania się energia Plutonu. Jeżeli chodzi o układ endokrynny, no to ponownie szyszynka pojawia się, szyszynka, za którą też jest odpowiedzialny Neptun i Uran. Czyli jak widzimy, najważniejsza struktura w ciele w odniesieniu do komunikacji transcendentnej, komunikacji takiej wielowymiarowej, te trzy leżące najdalej planety, Neptun, Uran i Pluton, oddziałują na szyszynkę. I tutaj nie można oddzielić, że któryś jest ważniejszy albo mniej ważny. Po prostu one wszystkie mają swoje zadanie. No i cały układ endokrynny, jak pamiętamy, Wenus też wpływała na układ endokrynny. I w ten sposób dobiegło końca nasze opowiadanie na temat planet, na temat muzyki sfer poprzez pryzmat astrologii medycznej i w kontekście wykorzystania tej wiedzy w muzykoterapii, czyli oddziaływanie dźwiękami planet na ciało ludzkie, a jak wiadomo w tej przestrzeni naszego doświadczania, czyli w tej wirtualnej rzeczywistości, w której doświadczamy naszego niby realnego życia, matrycą strojącą jest nieboskłon. Co na górze, to na dole. A więc sięgajmy po dźwięki kosmosu. Możemy sięgać zarówno w sposób bardzo prosty, czyli po prostu otaczać się tym dźwiękiem, działanie eteryczne, ale również możemy sięgać w sposób bardziej profesjonalny, czyli wprowadzać interwały harmoniczne, dźwięki planet poprzez punkty akupunkturowe. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej przepraszam, do góry nogami, <laughs> więcej o tym, o czym rozpisałam się w mojej książce Medycyna Wibracyjna, napisałam ją 7 lat temu, ale nadal jest to książka aktualna, proszę bardzo, jest dostępna, więc można się w nią zaopatrzyć. Jeżeli Cię zainteresował temat, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zgłębiać go dalej i po prostu uczyć się. Temat jest piękny i tym miłym akcentem kończę nasze dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia następnym razem.